Zadanie osiemnaste. Ciąg geometryczny A N jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. W tym ciągu A jeden równa się trzy i siedemdziesiąt pięć setnych oraz A dwa równa się minus siedem i pół. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma trzech początkowych wyrazów ciągu A N jest równa. I mamy wybrać jedną spośród czterech odpowiedzi. Najpierw, żeby policzyć sumę trzech początkowych wyrazów ciągu, musimy znać wzór na tą sumę. Macie oczywiście ten wzór w tablicach. S N równa się A jeden razy jeden minus Q do n przez jeden minus Q. Oczywiście można by było też zrobić troszeczkę inaczej to zadanie. Można by było znaleźć Q, wyliczyć A trzy i później te trzy wyrazy dodać. Ja jednak będę korzystała z tego wzoru. Niemniej jednak również muszę wyliczyć Q, a Q policzę dzieląc A N plus jeden przez A N i to jest zawsze Q. Czyli u nas podzielę A dwa przez A jeden, czyli minus siedem i pół przez trzy i siedemdziesiąt pięć setnych i to jest równe minus dwa. Skoro już mam Q, to możemy teraz sobie wyliczyć sumę trzech wyrazów. A jeden to jest trzy i siedemdziesiąt pięć setnych razy jeden minus minus dwa do potęgi trzeciej przez jeden minus minus dwa. I otrzymujemy trzy i siedemdziesiąt pięć setnych razy jeden odjąć minus osiem przez jeden plus dwa. I będziemy mieli trzy i siedemdziesiąt pięć setnych razy jeden plus osiem przez trzy. I to będzie trzy i siedemdziesiąt pięć setnych razy dziewięć trzecich, czyli trzy i siedemdziesiąt pięć setnych razy trzy, a to jest równe jedenaście i dwadzieścia pięć setnych, czyli odpowiedź A.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.